Najpierw mieliśmy starty tych wszystkich, którzy dzisiaj ścigają się na długim dystansie od godziny 10, a 10 po 10 wystartowała pierwsza grupa w kategorii M16, 20 i M30, jeżeli chodzi o dystans fan. Metry przed metą krótkiego dystansu mamy jedną mniej więcej 30-osobową grupę. Szykujemy się więc na finisz peletonu, jeżeli nic się tutaj nie zmieni na tych ostatnich kilometrach przed metą. A zwarta mniej więcej 30-osobowa grupa na finiszu dystansu fan. Kilometr już niespełna, kilometr do mety trzeciego okrążenia i całego dystansu i całego wyścigu. Szykujemy się na finisz w dużej grupie. Jeden zakręt jeszcze przed metą i krótka, ostatnia prosta. Finisz po łuku, później kilkadziesiąt metrów prostego odcinka i linia mety. Zawodnicy z kategorii M30 i M20 w jednej grupie. Już słychać samochody pilotów, już słychać najlepszych zawodników, jeżeli chodzi o krótki dystans. Zawodnicy już troszeczkę się tutaj porozrywała ta kilkudziesięcioosobowa grupa kolarzy. Mamy więc pierwszą grupę, pierwszy finisz na mecie szosowego klasyka w Obiszowie. Na mecie kolejnej edycji cyklu Velobank Via Dolny Śląsk. Teraz czas na kolejne grupy, kolejne kategorie wiekowe, bo cały czas oczywiście pamiętamy o tym, że ścigamy się tutaj w obrębie własnych kategorii wiekowych, walcząc z rywalami, którzy cały czas gdzieś obok, cały czas jadą. Oto i on, oto i kolejna też rozciągnięta na dobre kilkadziesiąt metrów grupa.